Cześć Wam, kochani. Dzisiaj mamy sobotę. Usypałam mączką bazaltową naokoło, ale że trzy dni padał deszcz, mączki nie było. Dzisiaj z samego rana zebrałam 27 <laughs> małych ślimaków na tej języczce. Postanowiłam obsypać ją trocinami, żeby się ślimakom do tyłka przyklejała część trocin. Może pomoże. Zobaczcie, jakie mam już pozjadane te języczki. Sezon się zaczął, czyli druszlaki rondle. Bo z tymi ślimakami to masakra. Dobra, zobaczymy, może te trociny nam pomogą. No co nam wychodzi? A, jeszcze koło lili sobie też obsypuję. Ślimaków w tym roku jest masa, więc trzeba jakoś to zwalczać. Solą nie obsypię, bo zniszczę rośliny, bo ślimaki na sól nie wejdą. Więc trzeba robić jakąś barierę. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam w ogrodzie słychać. A więc tutaj nam się zagęszcza, pokazują nam się kolory, wychodzą nam hosty. Malutkie kruszynki, ale są. Tutaj mamy paproć, języcznik, też już zaczyna nam się pomału wychylać do góry. A tutaj mamy hostę białą. Bardzo wolno się rozrasta. Tutaj mamy hosty w tym miejscu, mamy hosty miniaturki. I dzisiaj w nocy zapowiadają 0 stopni. Fajnie. Zaś będę latać i nakrywać. Tutaj wybudza nam się rabarbar dłoniasty. Środek przygnity. Nie wiem, co mu się stało, albo nornica urzędowała. Coś tu jeszcze może poodbija, ale środek przygnił. Zostały nam tylko boczne. Również już zacznę nakrywać. To jest Kirengishoma dłoniasta. Też już czubeczki widzę lekko przymarzły. Podniosło nam się do góry, więc trzeba ją przykryć. To jest taka wysoka bylina o kwiatach żółtych. Bardzo ładne ma kwiatki. Tutaj jeszcze mnie czeka plewienie. Wczoraj popadało, ale między przerwą wyrwałam tutaj na rabatkach tak na szybko taczkę chwastów. Ale czekałam na ten sezon, by plewić. Tutaj wychodzą nam floksy, będą różyczki, irysy. Floksy się bardzo mocno rozsiewają. Zaraz poszukam młodą siewkę, Wam pokażę, jak wyglądają siewki floksów.
A więc tak, tu mamy floksy, tu mamy floksy. No i nam floksik się wysiał. On listki ma już bardzo podobne do mamuśki. Ich tu miałam mnóstwo. Tutaj widzicie, kolejny nam się wysiał floks. A więc to są floksiki, siewaczki. Tutaj są kolejne, muszę to pozabierać, bo jak to się porozrasta. A tutaj mamy floksy te wysokie. Ja je dopuszczę tak do 40 cm i czubki je poprzycinam, będą niższe. Takie zagęszczone będą i ładnie nam zakwitną. Więcej po prostu będzie kwiatów. Także floksy można sobie przycinać, ale to tak jeszcze miesiąc i trzeba je przyciąć, bo później nam nie zakwitną albo zakwitną nam bardzo późno. Tutaj mamy orliki, trawka do przycięcia. Zaczyna nam kwitnąć groszek bylinowy. Ma takie bardzo drobne kwiatki, jak groszek, tylko że on jest niską bylinką, tak do 40 cm, lubiącą słoneczko. Floks szydlasty dopiero nam zaczyna kwitnąć. Tutaj szykują nam się iryski, ale ja mam tego chwaściorzów. Zaraz skończę filmik i biorę się za wyrywanie chwastów. Tutaj mamy te iryski pumila, przepraszam, to są te niskie. I kwitnie nam wilczomlecz. Tutaj kolorowa rabatka. Tutaj jeszcze zostawiłam włókninę, dobrze, że jej nie zabierałam, to nakryję. Tu mamy lilie, liliowce, goździki brodate. Ale jestem uczulona na chwasty. Pachnidełka. Tutaj tulipany żółte i tam tulipany czerwone nam się rozwijają. A tutaj mamy siewkę, dwie można powiedzieć. Zasłaniam palcem, przepraszam. Tu mamy siewkę z takimi włoskami. To jest rudbekia. A tutaj podobne do czerwoniaków, <laughs> chciałam powiedzieć, bo jest czerwone. Do buraków czerwone. Muszę złapać. Uda mi się, ciężko mi złapać. To jest Polygonum orientale. Nam się wysiał. Inaczej rdest, ale takie fajne czerwone ma koraliki. Także on już zaczyna nam kiełkować. Tutaj mamy truskaweczkę ozdobną z kwiatem różowym.
Wybudzają nam się iryski variegata. Kwiaty mają żółte, zwykłe, później kwitną jak zwykłe kosaćce. Tam mamy irysek, zapomniałam nazwy. Szerokolistny on jest, ale jak się patrzy na niego, to mam na końcu języka nazwę. Trawolistny. O, irys trawolistny. Tam wybudza nam się piwonia. Pszczółki nam się pobudziły i to dobrze, bo padało, nie było pszczół. Teraz za mocno trochę wieje, a u nas kwitną drzewka owocowe, więc potrzeba nam pszczół. Tu też rabatka zrobiła nam się kolorowa. Tutaj wybudza nam się epimedium. Miałam dzisiaj ściągnąć z basiobudy, ale zapowiadają 0 stopni, więc nie będę biegać i nakrywać. Ale cudownie pachną. Pierwsza sadzonka to jest śniedek z Wisły, nam zakwit. W innym miejscu są większe kępy. Ten jest samosiejka i sporo ma tutaj młodziaków. Ładne, duże kwiaty jak na śniedka. Tutaj wybudza nam się ruda naparstnica, stokroteczki. Ani oprysku nie ma jak zrobić, bo pada. Tylko plewić trzeba. Wszystko było wyplewione i wszystko nam pozarastało. Tutaj floksy nam się bardzo mocno rozsiały. Piękne floksy, ale muszę je stąd pozabierać, bo tu mam inną roślinkę, która się dopiero nam wybudza. Przed wejściem do domu miałam tutaj donicę i w niej były te drobniutkie bratki. Ładnie nam się wysiały. I miesiąc temu uszczykłam sobie dwie gałązki porzeczki krwistej. I dzisiaj zaglądam. Zobaczcie, ma korzonki. Także będą, ta się mocno trzyma. To będzie trzeba ją podkopać łopatką. Tak ukorzeniamy właśnie porzeczkę. I krwistą, i te zwykłe porzeczki. Ukorzeniaj się dalej, a ja Ci znajdę jakieś miejsce. A tutaj bratki niech trochę podrosną, pozabieram je na rabatkę. A tutaj wsadzimy sobie petunie, które ładnie już rosną z nasion. Tu na słoneczku na dworze już nam się hartuje thunbergia. Tą, co wysiewałam na waciku, już też ładnie podrosła. Wyszły trzy doniczki i też wysieję przy siatce, wysadzę je przy siatce gdzieś, żeby nie latać z donicami, nie podlewać. Roślina jednoroczna, więc może sobie być w gruncie.
Ostatnio wspominałam, że za domem mam brunerę. Ona jest w głębokim cieniu, też tu ślimaki zaczną urzędować. I że z tej niebieskiej brunery uzyskałam z białymi kwiatkami. Tu akurat pozamykały się, ale część jest w pączkach. To jeszcze palicho, że uzyskałam z niebieskiej białą. Ale też mam i taką, zobaczcie. Wieje wiaterek, a ona ma bardzo drobne kwiaty. I nie wiem, czy uzyskam, czy dam radę to pokazać. Zobaczcie, jest biało-niebieska, niebieskie paseczki. Także już mam trzy brunerki. Może będzie nam lepiej widać. A więc siewki najlepiej nie... O, teraz jest fajnie widać. Także mam brunerę białą w niebieskie paski lub odwrotnie. Niebieską w białe paseczki. Obok te listki to jest mak pełny. To są te maki jednoroczne, które się wysiewają. Dopiero nam zaczyna wschodzić. Ale z tej brunery się ucieszyłam, że taka małe, delikatne kwiatki, a cieszą. Dobra, idziemy zobaczyć co jeszcze i zaraz kończymy, bo mam dużo pracy, a ma cały czas padać, a poplewić trzeba. Tutaj wychodzi nam penstemon palczasty. Ładne, wysokie kwiatki. Listki też takie bordowe, podobne. Właśnie ma do buraków. Orliczki. I z pierwszych irysów, które właśnie będą kwitły, jest irys pumila. To są te najmniejsze iryski. Tu już widać, mają kwiaty, a jak chcemy sprawdzić, czy irys będzie nam kwit, tu już wysunął łepek, to zaglądamy tutaj na dole, czy ma zgrubienie, wtedy znak, że irysek nam zakwitnie. I zakwitł nam kolejny anemon. Żółte ma kwiatuszki. Ten tutaj obok sąsiad ma żółte w pełnym, pełne. I tutaj mamy taki podfiolecik. Tu ma taki bardzo delikatny, ale od spodu jest widoczny bardziej ten fiolet. Tutaj tulipanki, też muszę je wykopać, przesuszyć. Tutaj ładniej wygląda. Widać jego fiolet.
Sam mi się tam przeniósł, bo był w tym miejscu tutaj. Ale jak człowiek plewi, on ma korzonki na wierzchu, no to się przenosi. U mnie plewienie wygląda tak, dlatego mam tyle siewek i wyrywam tylko chwasty, które wiem, że to są chwasty. Tutaj zobaczcie, przy plewieniu właśnie już widzę, tu zasiała nam się niebieska miodunka i widzę, że zawilce również się sieją. Tu mamy siewkę zawilca i tutaj mamy siewkę zawilca. Tak dokładnie spoglądać, to siewek mamy bardzo dużo. Tutaj wiadro czeka, bo te lilie nakrywam. I kolejna cebulka, narcyz nam się rozwinął. Zobaczcie, jaki piękny. Może go tutaj tak bardziej odsunę. Była tutaj bardzo duża kępa, ale chyba jednak ma tutaj za mokro, będę musiała go zabrać. Tutaj kolejna odmiana zawilca nam się pojawia. To będzie pełny biały. No i co? I zabieramy się za plewienie. I tak klęknę sobie. I tak sobie będę plewiła. <laughs> Tutaj mamy jeszcze liliowce. Dobra, zobaczcie po tych deszczach, jak mi powychodziły chwasty, więc muszę wziąć się za robotę. Miłego dnia, wieczoru, popołudnia. Cześć Wam.